Narodowy Stadion Rugby był też budowany w dwa tysiące dziesiątym roku z taką myślą, że właśnie tutaj będą odbywać się największe imprezy rugby w Polsce. Reprezentacja Polski wraca na Narodowy Stadion Rugby. Serdecznie wszystkich zapraszamy trzynastego listopada na godzinę piętnastą na wspaniałe widowisko.
Jest ważne to, że przyjeżdża tutaj reprezentacja, że możemy ugościć reprezentantów Polski, którzy tu mają się czuć dobrze, wyjść na boisko, wygrać mecz z Niemcami, choć to nie będzie łatwy mecz.
W tej chwili taka mieszanka młodości, bo tak jest faktycznie polskiej drużyny, z pewną rutyną już, dojrzałymi zawodnikami, że ta mieszanka spowoduje, że, że znowu wynik jest, mimo że na papierze Niemcy są lepsi, to myślę, że na boisku wynik może być w każdą stronę i na pewno będzie mecz pełen walki.
Mamy Szymona Sierockiego i Dominika Mochołę, który, który faktycznie e, prawdopodobnie dostanie powołanie na, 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 na tą kadrę, na reprezentację i oby zagrali w tym meczu, byłoby wspaniale, bo dla nich to było niesamowite e, uczucie wyjść przy własnej publiczności na własnym stadionie i, i zagrać dla, dla, dla kibiców z Gdyni.